Przed nami 548 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Ludziom Idrisa nie udaje się zlikwidować Yamana, ale zazdrosny brat Aziza i tak może odtrąbić sukces. Ziya pojmuje swój błąd i zwierza się Yamanowi, co planuje. Słyszy to Cicek. Z kolei Duygu wpadnie w furię, gdy zobaczy, co zrobiła koleżanka Alego. Sprawdźcie, co jeszcze przyniesie 548 odcinku serialu Emanet Dziedzictwo, odcinek 548 w sobotę, 19 kwietnia 2025 roku, o godzina 16:05 w TVP1. Streszczenie 548 odcinka serialu Dziedzictwo. Ludziom Idrisa nie udaje się zabić Yamana. Choć trzech zbirów ucieka, Yaman łapie najmłodszego z nich. Chłopak jednak nic nie wie o zleceniodawcy. Idris podstępem zwabia Wydrę i jego ludzi do magazynu rodziny Jajaoglu. Tam zabija mężczyzn i każe Kazimowi podpalić budynek. Przekonuje Aziza, że to zemsta Yamana za podpalenie jego magazynów. Ziya jest przekonany, że Cicek spotyka się z dostawcą kwiatów. Nie może uwierzyć własnym oczom, gdy dziewczyna wraca do domu z sadzonką białych lilii. Przeprasza Cicek za swoje podejrzenia. Zwierza się też Yamanowi z chęci wyznania dziewczynie miłości. Nie wie, że Cicek słyszy jego słowa. Duygu za namową matki i Yasemin postanawia naprawić relacje z Alim. Komisarzowi też bardzo na tym zależy i rezerwuje stolik w eleganckiej restauracji. Tymczasem Ilejda, która chce wzbudzić zazdrość w swoim partnerze Kaanie, udaje, że spotyka się z Alim i publikuje ich wspólne zdjęcia w mediach społecznościowych. Yasemin pokazuje Duygu wiadomość. Dziewczyna się załamuje. Na wieść, że Ibrahim zaplanował ślub za 2 lata, Czarna zrywa zaręczyny. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.